Cześć, z tej strony Kuba. To, co właśnie trzymam w ręku, to dobroczynek swirski. Nie jest to ani nawóz, ani pestycyd, a są to mikroskopijne roztocza, które służą do walki ze szkodnikami. Produkt przychodzi do nas w takiej paczce, która ma odpowiednie wcięcia do wentylacji. Dobroczynek na czas transportu musi mieć zapewnione odpowiednie warunki, a ta paczka zadba o wszystko. Dzięki TempGuardowi, który znajduje się w środku, dobroczynki nie wytracają temperatury. W lato dodajemy wkłady chłodzące, a w zimę dodajemy wkłady grzejące. Tą paczkę stworzyliśmy we współpracy z firmą Koppert, dlatego kiedy zamawiacie od Vegano, macie pewność, że organizmy przychodzą do Was całe i zdrowe. Dodatkowo z tyłu dostajemy elegancko streszczoną instrukcję, do której zawsze można wrócić. Amblyseius swirskii, bo taka jest łacińska nazwa naszego koleżki, żywi się wciornastkami, mączlikami i przędziorkami. Żeruje on na nich, a w odpowiednich warunkach samica dobroczynka może zjeść nawet cztery larwy wciornastka zachodniego dziennie. Dobroczynek swirski jest najbardziej skuteczny w temperaturach od dwudziestu do trzydziestu stopni. Opakowanie dostajemy pięć, dziesięć lub piętnaście saszetek, które wystarczy zawiesić bezpośrednio na roślinach, a roztocza będą przez kilka tygodni powoli z nich wychodzić i osiedlać się na szkodnikach. Stosowanie takich roztoczy jest idealne do roślin doniczkowych, warzyw, ziół czy różnych upraw szklarniowych. Nie trzeba niczego pryskać, mieszać, wystarczy zawiesić saszetkę i pozwolić naturze działać. Dodatkowo warto jeszcze powiedzieć, że możecie tego dobroczynka stosować zarówno zapobiegawczo, jak i wtedy, kiedy szkodniki już się pojawią i chcecie je zwalczyć. Więc jeśli macie mączliki, przędziorki lub wciornastki i nie chcecie używać chemii, być może to jest dla Was dobre rozwiązanie.